I otrzymałem widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku po czym poznać, czy na Steamie jest lipa. Jakby mega prosty odcinek, ale mam wrażenie, że niektórzy dalej nie potrafią tego rozróżnić, czy jest, nie wiem, czy jest hossa, czy jest bessa, czy jest jakaś stagnacja na rynku. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Taki tutorial dla mega, mega wchodzących w gierkę graczy. Zapraszam do oglądania, zapraszam na stronę Skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny możecie wymienić. Z kodem Kebus odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serdecznie was tutaj zapraszam. Masa skinów do wymiany, na pewno wybierzecie coś ciekawego dla siebie. Wpadajcie, link standardowo zostawiam wam w opisie. Jak to poznać? Zasada jest bardzo prosta, wystarczy wam z dwie skrzynki, w sensie do sprawdzenia na markecie, na rynku społeczności, dwie skrzynki i jeden playskin. I playskin wybieracie sobie, no, jaki chcecie tak naprawdę. Ja chyba najbardziej polecam Slate'a. Wiecie, AK Slate. Po testach. Ogółem. No i już widzicie, co się dzieje. I większość wykresów będzie wyglądało tak. Czyli, że tu był... Zobaczmy to sobie. Kwiecień, maj, lekkie spadki. No i teraz powoli gdzieś tam wraca, nie? To widać na ogółem bardziej. Okay? W kwietniu no rzeczywiście jest zagięte troszkę. Teraz powoli, powoli tam wraca. Wchodzimy sobie w skrzynię, na przykład załamania, wchodzimy w ogółem i zobaczcie. Kwiecień, maj, rzeczywiście są ceny tańsze i rzeczywiście tutaj wschodzi do góry. Bardzo prosta zasada. Ale wiecie, jest dużo nowych osób, czy to na kanale, czy po prostu wchodzące w ten świat, więc takie tutoriale też są potrzebne. To jest generalnie taka zasada. Nie patrzcie... Kurczę, najlepiej skrzynia załamania i slate, nie? Póki jeszcze skrzynia załamania jest w puli prime dropów. Jak wypadnie, no to wtedy się zmieni ta skrzynka do sprawdzania tego. Natomiast póki jest, to jest. Ale powiem wam szczerze, że to jest spoko metoda, bo będzie się sprawdzała w większości tego, co jest na rynku. No Czarny Lotos to też jest bardzo popularny playskin. Bo jakieś tam zagięcie jest, nie? No nie mówię, że to się sprawdzi w każdym przypadku, ale mniej więcej tendencja jest zachowana. Wchodzicie sobie na te skiny, patrzycie, jak to wygląda i mniej więcej będzie wyglądało to wszędzie podobnie. Teraz te skiny, akurat play skiny lecą w dół, dlatego myślę, że to ze względu na to, przez co Valve wprowadziło i że są, kurde, po 15 dni blokowane skiny. O właśnie, muszę to zobaczyć przy okazji, czy on jest na trade holdzie. On nie jest. Okej. No i przez to, że są blokowane skiny, Przez te, wiecie, trade bany, ale gdzie sobie nie wejdziecie, to pewnie będzie podobnie. Także no, widzicie. I jest odbitka. Tak to mniej więcej wygląda, bardzo prosty sposób, bardzo taki łopatologiczny, jak można to nazwać. No polecam głębszą analizę zdecydowanie, jeżeli chcecie inwestować duże kwoty, ale na sam start, jak chcecie zrobić sobie szybkie rozeznanie rynku, jak najbardziej, proszę bardzo. Trzymajcie się, yo!